siedemdziesiąt lat temu Mao Zedong na placu Bramy Niebiańskiego Spokoju, Tiananmen, proklamował Chińską Republikę Ludową, mówiąc, że naród chiński powstał. Przesadził. Przesadził nie tylko dlatego, że skopiował słowa swojego rywala Jiang Jieshi, czyli Chiang Kai-sheka, który powiedział dokładnie podobnie w trakcie jednego ze swoich wystąpień na początku lat czterdziestych. No ale umówmy się, że akurat kopiowanie w Chinach nie jest czynnością naganną. Jeżeli kopiujemy coś dobrego, to jest to wręcz chwalebne. Ale przesadził przede wszystkim dlatego, że Chiny były wtedy słabe i jeszcze długo nie powstały. Chiny wówczas były krajem biednym, krajem właściwie podporządkowanym i za Mao na początku również dalej to podporządkowanie miało miejsce Sowietom oczywiście, ale z czasem okazało się, że Mao miał rację. Rzeczywiście Chiny powstały, Chiny osiągnęły bezprecedensowy sukces. Dzisiaj to jest żwawa siedemdziesięciolatka. Mamy siedemdziesiąt lat Chin. Co prawda pierwsze trzydzieści lat, te czasy Mao, to raczej był zły okres, ale kolejne czterdzieści były, były zdumiewające. Jeżeli nasze dzieci albo wnuki będą się uczyły w szkole o, o historii świata, no może bardziej wnuki, i będą się uczyły o dwudziestym wieku, najważniejszych wydarzeniach dwudziestego wieku, to będą się uczyły o wojnach światowych i o wzroście Chin. Bo jest to tego typu wydarzenie. Z, z perspektywy chińskiej to nie jest jakby ten, ten bezprecedensowy sukces jest czymś całkowicie naturalnym. Oni wrócili na swoje miejsce. To jest wyraźna narracja, która spaja właściwie całe elity chińskie, ten powrót na należne miejsce. Dlatego, że jeżeli spojrzymy na ogromne sukcesy Chin, na to, że są największą, drugą największą gospodarką świata, że są największym eksporterem, że mają tam sześć na dziesięć największych mostów na świecie i tak dalej, i tak dalej. Statystyka oczywiście jest tutaj imponująca. No to jeżeli spojrzymy na to w oderwaniu od dawnej, od dawnych, dawnych dziejów Chin, to nie zrozumiemy podstawowego elementu. Chiny zawsze były centralne dla Azji. Jeżeli e, możemy takiego użyć porównania do Europy, to, to Chiny są mniej więcej tak jak Cesarstwo Rzymskie. Czyli to w Azji jest mniej więcej tak, jakby Rzym nigdy nie upadł w Europie. Proszę sobie wyobrazić sytuację, w której nie, Rzym nie upada, tylko zmieniają się kolejne dynastie, czasami jest chaos, tak? Ale zasadniczo Rzym trwa. Tak? I czy wtedy w Europie te, dalej byśmy mówili na przykład o równości państw, o tym, że, że wszyscy jesteśmy równi i tak dalej? No chyba nie. I w Chinach właśnie, ta, znaczy w Azji tak właśnie było. To znaczy był układ sinocentryczny, te Chiny były w, państwem centralnym, wokół którego orbitowały pozostałe. Oczywiście te pozostałe państwa miały, miały dużą dozę niezależności, im były dalej od Chin, tym większą, tak? Natomiast zasadniczo wszyscy mieli baczenie na Chiny. No i w dziewiętnastym wieku przyszli Europejczycy i to wszystko wywrócili do góry nogami. I od tej pory, je-, jeżeli do dziewiętnastego wieku w mentalności chińskiej było absolutne przekonanie, że są najlepsi na świecie, e, po prostu, bo są Chińczykami, to od tego momentu mamy bardzo ciekawą, ba-, bardzo ciekawy kompleks niższości i wyższości.
wobec Zachodu. Tak, że z jednej strony dalej jest przekonanie, że jesteś, jesteśmy najlepsi, bo jesteśmy Chińczykami, ale z drugiej strony jest ten niezwykły kompleks Zachodu, kompleks, który powodował chęć reform i odzyskania należnego miejsca. Bardzo charakterystyczne jest to, że Chińczycy nie byli jak Polska, która zawsze w swoich dziejach chciała być częścią Europy, chciała być częścią Zachodu, częścią większej jedności. Chińczycy zawsze byli najważniejsi, dlatego robiąc reformy, nie robili ich po to, żeby być jak Zachód. Oni robili reformy po to, żeby mówiąc, mówiąc Chruszczowem, dogonić i przegonić Zachód. I to jest jakby podstawowy powód tych reform. Tylko wybierali inne środki. Jeżeli spojrzymy na, na, na tak długofalowo na dzieje, na dzieje Chińskiej Republiki Ludowej, to zobaczymy, że dla Mao komunizm był w dużej mierze narzędziem do tego, żeby uczynić Chiny wielkie i tak samo dla Denga był nim no, przerobiony kapitalizm, tak dalej nazywany oczywiście socjalizmem, socjalizmem z chińską charakterystyką, natomiast, natomiast to wszystko są zewnętrzne narzędzia służące temu, żeby uczynić Chiny wielkimi. Nacjonalizm elit chińskich jest pewną immanentną cechą tego, tego państwa. On daje siłę i słabość. On daje siłę dlatego, że, że powoduje ambicje do tego, żeby, żeby Chiny były potężne, ale daje też sła-, jest też słabością, dlatego że często Chińczykom odbija. Odbija wielka mocarstwowa szajba. I właśnie teraz mamy taki, mamy taki okres, jakby to powiedzieć innym klasykiem socjalistycznym, mamy zawrót głowy od sukcesów. W przypadku Xi Jinpinga w, od jego od objęcia jego władzy w dwa tysiące dwunastym roku Chiny podniosły głowę. Tak? Poprzedni przywódca Chin, poprzedni, nie licząc oczywiście Hu Jintao i, i Jiang Zemina, ale po, po, poprzedni naprawdę potężny przywódca Chin Deng Xiaoping mówił: Budan Tou, nie podnoście głów, nie podnoście głów, nie prowokujcie em, hegemona. A Xi podniósł głowę, Chiny podniosły głowę i teraz e, mamy tego efekty. E, wojna handlowa ze Stanami Zjednoczonymi, e, całe te, tego następstwa są po prostu efektem tego, że Chińczycy te, tą głowę podnieśli. Jest długa dyskusja, czy musieli podnieść, czy, czy był to raczej wybór e, Xi, który wyraźnie ma takie mocarstwowe tutaj em, zapędy, to jest w tym momencie drugorzędne. Najważniejsze jest to, że podniosły głowę i ta siedemdziesiąta rocznica jest bardzo wyraźnym przykładem tego, że tą głowę podniosły. Dlatego, że Chiny mają prawo tą głowę trzymać wysoko. Ogromne sukcesy, e, fenomenalny rozwój, wyciągnięcie sześciuset milionów ludzi z biedy, jeśli nie więcej, e, wspaniałe, e, wspaniały rozwój gospodarczy. Dzisiaj Chiny odpowiadają za siedemnaście procent światowego P K B, za mało to było trochę ponad trzy procent. Ale żeby była jasność, za czasów Przed, przed wojnami opiumowymi to było trzydzieści kilka procent. Tak, że w trakcie, jeszcze w trakcie drugiej wojny opiumowej Chiny i Indie razem wzięte tworzyły ponad pięćdziesiąt procent światowego P K B. Także z punktu widzenia tego to jest po prostu powrót do, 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 do pewnej rzeczywistości, do normalności. Tak? Z punktu widzenia Chińczyków ta dominacja Zachodu jest, jest swoistą przyrodniczą anomalią, która się musi skończyć prędzej czy później. No ale, ale mniejsza z tym, mają powody do tego, żeby, żeby być dumni, ale jednocześnie jest to państwo, które ma tak, tak jakkolwiek ma ogromne sukcesy, ma też ogromne problemy wewnętrzne i które jest świadome tych problemów wewnętrznych. Jest wręcz teoria mówiąca o tym, że Xi celowo narzucił taką narrację nacjonalistyczną, żeby trochę te problemy wewnętrzne przykryć, tak? No bo nic tak nie jednoczy jak flaga, tak? Jak, jak wspólny wróg. W efekcie te, te hasło Zhongguo Meng, chińskiego marzenia czy chińskiego snu, zależy jak to przetłumaczyć, Chinese Dream, no to jest hasło, które ma właśnie ma wyraźny emocjonalny podtekst, tak? Tutaj nie ma tych wszystkich takich pseudointelektualnych elementów, które były wcześniej, tak? Czy w poprzednich hasłach, tak? Czy tam teoria trzech reprezentacji na przykład. No, kto za tym pójdzie? No, na litość boską, tak? A tu mamy chińskie marzenie, to porywa, to odwołuje się do emocji. Więc, więc yy, wyraźnie mamy ten element nacjonalistyczny, no ale mamy problemy wewnętrzne. Mamy zniszczoną ekologię, to jest bardzo wyraźny wątek Chin. Każdy, kto mieszkał w Chinach, ja mieszkałem w Chinach w dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dziesiątym roku, to dobrze pamiętam, od tego czasu jestem przynajmniej raz w Chinach i naprawdę jeżeli chodzi o przyrodę, Chińczycy przez trzydzieści lat zniszczyli sobie doszczętnie przyrodę, teraz będą przez kolejne pięćdziesiąt lat ją naprawiać, jeśli zdołają. Żeby nie być gołosłownym, osiemdziesiąt procent wszystkich rzek w Chinach jest w zanieczyszczonych w stopniu dużym albo, albo ogromnym, tak? I to jest skala, która uniemożliwia wręcz, wręcz normalnie funkcjonowanie. Bardzo charakterystycznym elementem w Chinach jest brak czy powszechne przekonanie o tym, że żywność jest niezdrowa. A każdy, kto zna Chińczyków, kto chociaż raz był w Chinach, wie, jak ważnym elementem jest jedzenie w życiu Chińczyków. Złośliwi wręcz mówią, że jest to ich jedyna religia. Także to jest, to są, to są bardzo wyraźne elementy, do tego stopnia, że partia ma tego świadomość. Partia od ponad dziesięciu lat próbuje naprawić to, te, te zanieczyszczenie, hasła o ekologii są na sztandarach i tak dalej. I rzeczywiście coś w tym robi. No tylko zważywszy na to, że wcześniej to totalnie rozwaliła kraj, no to szczególnie na południu w delcie rzeki Perłowej to tam jest dość wyraźnie widać. Mamy w Chinach ogromne rozwarstwienie społeczne. Mamy tak zwaną pływającą populację Liudong Renkou. To jest prawie dwieście milionów ludzi, którzy pochodzą z jednej prowincji, a pracują w innej. Najczęściej pochodzą z interioru biednego albo z zachodnich prowincji, a, a pracują na wschodzie i południu i czasami pracują tam już od dekad, nie mając albo mając bardzo mało zabezpieczeń społecznych, nie mając słowa klucz w Chinach, czyli hukou, czyli zameldowania. Bardzo charakterystyczne jest to, że hukou jest jedną z najważniejszych rzeczy w Chinach. W Pekinie w, Parku okalającym świątynię nieba jest, co pewien czas odbywa się targ matrymonialny. Jak widzimy ten targ matrymonialny, to tam są najważniejsze słowa. Nie ma tam takich szczegółów jak zdjęcie kandydata albo kandydatki. Zazwyczaj kandydatów, ponieważ to kolejny problem społeczny Chin, mężczyzn tam jest sto dwadzieścia pięć do stu kobiet, mniej więcej takie są, oficjalnie sto siedem do stu, tak? Ale realnie sto dwadzieścia pięć do, do stu. E, więc, więc jak, jak jest ta świątynia nieba i mamy tam ten, ten targ matrymonialny, to tam nie ma takich nieistotnych elementów jak zdjęcie kandydata, tak? To jest pierwsze hasło, a drugie, że ma tam dom, samochód i tak dalej. Tak? Także to są, to są najważniejsze informacje. To pokazuje skalę problemu. Bez hukou nie można posłać dzieci do szkoły, bez hukou nie można, nie można pójść do szpitala, albo trzeba bulić, więc, więc to jest, to jest podstawowy problem. I teraz mamy dwieście milionów takich ludzi i, no i, i, i to się nawarstwia, tak? Mamy nierówności społeczne, indeks Giniego jest tam pod pięć, zero przecinek pięć, tam jest zero przecinek cztery coś. Według jakby badań zero przecinek cztery jest granicą wybuchu społecznego, tak? A tu mamy prawie zero przecinek pięć. Także, także to wyraźnie pokazuje problemy społeczne. Kolejnym, i, i też to tłumaczy poniekąd poparcie klasy średniej do, dla, dla partii, tak? No ponieważ partia jednak utrzymuje w ryzach to wszystko i gdyby nie partia, no to, no to mogłoby być różnie. Więc e, oczywiście klasa średnia nie jest zadowolona, a klasa średnia też, trzysta milionów do pięciuset milionów według różnych szacunków, tak, ludzi. Także klasa średnia nie jest zachwycona tym jeszcze postępującą autokratyzacją, natomiast, natomiast no, co ma robić, tak? Co ma robić? Lepsze to niż, niż wizja tego, że nam tu przyjdą z maczetami, tak? To, także, także to jest, to jest istotny element, no ale na to przede wszystkim nakłada się koncepcja czy wizja Xi. Wizja Xi, który rzucił ambitne hasło, strasznie dużo ambitnych haseł rzucił, to jest w ogóle bardzo charakterystyczne. Już abstrahując od jedwabnych szlaków, tak, to, to rzucił hasło, że będzie społecze-, społeczeństwo umiarkowanego dobrobytu, rzucił hasło, że będzie do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku Zjednoczenie Narodowe, co mówiąc po ludzku oznacza, że odbijemy Tajwan. Także dużo jest tych ambitnych haseł, a te ambitne hasła oczywiście mają porywać emocje i odwoływać się do nacjonalizmu, a jednocześnie Xi przeprowadza coś, co można by nazwać neomaoizacją. Po zakończeniu rządów Mao była tendencja, żeby raczej ograniczać rolę jednostek i żeby raczej partia nie musiała być wszechobecna, czy w gospodarce na przykład. Była większa wolność gospodarcza. Teraz mamy tendencję odwrotną. To jest bardzo charakterystyczne dla Xi, że Xi to jest taka jego, jego Modernizacja to jest ta chińska wersja Andropowa, tak? Albo przede wszystkim przywrócenie wszechwładzy partii oraz jednostki. Ponowny mamy kult jednostki, nie aż taki jak za Mao, ale jednak widoczny. Mamy kult wujka Xi, kult, który jest charakterystyczny w jednym z tekstów Renmin Ribao, czy Dzienniku Ludowym. Na siedemdziesiątą rocznicę Xi był zacytowany sto dwadzieścia kilka razy, Mao był zacytowany sześćdziesiąt razy, a Deng i reszta kilka razy. Od, od Xi mamy powrót silnego przywództwa, powrót kontroli partii, po to, żeby przy-, przetrwać trudne czasy. Trudne zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. O zewnętrznych za chwilę, natomiast wewnętrznie e, spowolnienie gospodarcze jest już faktem, e, turbulencje są możliwe. Najbliższe dziesięć lat będzie trudne przed Chinami wewnętrznie. E, I na tym też polega pewien sukces Trumpa, że akurat uderzył w tym momencie, kiedy, kiedy Chiny mają rzeczywiście kłopoty, więc dobry moment wybrał, tak? Więc, więc Chiny mają pełną świadomość tych problemów wewnętrznych. No i odpowiedzią na to jest wzmocnienie władzy, tak? Wzmocnienie władzy Xi, tak? Czyli propaganda by powiedziała trudny człowiek na, na, czy silny człowiek na trudne czasy, tak? Natomiast, natomiast no, tu można zadać pytanie, co było pierwsze, czy jajo, czy kura, tak? Natomiast, natomiast zewnętrznie oczywiście do, do, do rządów Trumpa Chiny miały sytuację dość komfortową, w tym sensie, że były wpięte w system, a jednocześnie ten, w tym syst-, były, były w systemie i poza systemem. To bardzo ciekawe i dalej tak jest, z tym, że teraz system się zaczął orientować, amerykański, że coś jest nie tak, tak? Że, że to bardzo wyraźnie Trump wyartykułował. W każdym razie były w systemie, bo i bardzo dobrze korzystały na tym systemie. Jakby cel chiński jest bardzo prosty, tak? No można to oddać słowami Stalina, wycisnąć jak cytrynę i wyrzucić, tak? Chodzi o to, żeby maksymalnie wykorzystać obecny system międzynarodowy do swoich celów, ale żeby go później transformacyjnie zmienić na prochiński, tak? Ale właśnie nie wojskowo, to jest charakterystyczne, bo Chiny nie, nie z wielu przyczyn preferują czynniki gospodarcze, tak? Czy z, jednak gospodarczo, a nie wojskowo, tak? W każdym razie, żeby zmienić ten system, no ale Amerykanie się wreszcie obudzili. W przypadku Amerykanów mamy koniec paradygmatu chińskiej, chińskich możliwości, tak? Złośliwi mówią, że to jest paradygmat od kiedy tam do Bostonu w osiemnastym wieku przypłynął pierwszy statek z Chin i zrobili wielkie pieniądze na tym, że od tego momentu był paradygmat, że wielkie możliwości Chin i, i, i robimy z nimi biznes i przekonanie o tym, że oni się prędzej czy później zdemokratyzują. No tak, no to Amerykanie się obudzili, że no nie, że się nie zdemokratyzują, no i w tym momencie mamy otrzeźwienie. Pytanie, na ile to otrzeźwienie jest, jest wiąże się po prostu z Trumpem, a na ile to jest, a na ile to jest pewien, pewna zgoda establishmentu. Zobaczymy, Chińczycy liczą na to, że Trump następnych wyborów nie wygra. W każdym razie z punktu widzenia Chin, Chiny nie chcą wojny, ale są na nie gotowe. To jest ich slogan, tak, bardzo charakterystyczny, ale to jest zasadniczo prawda, bo Chiny tej wojny, wielkiej jakiejś wojny nie chcą i raczej będą robiły wszystko, żeby do niej nie dopuścić. Z tego prostego powodu, że, że są, po pierwsze są słabsze militarne od Stanów, a po drugie, że są jeszcze na nią niegotowe. Tak, to się ze sobą oczywiście łączy. Są po prostu niegotowe na, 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 na konflikt. E, one by dalej chciały funkcjonować według tego starego systemu, tak, tego sprzed, sprzed Trumpa, no ale jest trudniej, tak? Natomiast e, czy, czy, czy nastąpi, e, czy nastąpi jakiś, jakaś wielka wojna? No nikt nie jest, nie, nie, nie jest w stanie na to pytanie odpowiedzieć uczciwie, bo nikt nie wie, nie, nikt nie zna przyszłości. Tak? Nikt uczciwy nie może powiedzieć, czy będzie wojna, czy nie będzie. Ehm, Wydaje się jednak, że, że bardziej prawdopodobne jest, są, są konflikty lokalne, regionalne, ścieranie się stref wpływu i długie trwanie w sytuacji, w sytuacji takiej, no na pewno nie, nie, nie wrogości, ale na pewno też nie, nie neutralności, tak? Że czeka nas, no, brak nam kategorii, żeby opisywać to, co będzie. Tak? Używamy starych kategorii, używamy kategorii zimnej wojny, ale jeżeli będzie ta nowa zimna wojna dwa zero, to ona będzie miała zupełnie inne oblicze. Jednym z ich najważniejszych elementów jest, jest, jest rewolucja cyfrowa. Tutaj Chiny osiągnęły niesamowity, niesamowity postęp, niesamowity sukces i to jest jeden z elementów planów reformacyjnych Xi. Bardzo charakterystyczne. Chiny są jednocześnie państwem starożytnym i, nowo, i bardzo nowoczesnym. To jest przeciekawa mieszanka, dlatego że, że z jednej strony możemy znaleźć tą kontynuację, te dwa czy nawet trzy tysiące lat, oni mówią pięć tysięcy lat, ale to, to wiadomo. Z drugiej strony wyraźna nowoczesność, tak? No w Chinach na przykład operacje bezgotówkowe, za większość rzeczy płaci, płaci się WeChatem, tak? Jak się nie ma WeChata, tak? Nie da się, nie ma się tego, tej aplikacji, dzięki której można płacić, to czasami nie da się niczego kupić po prostu, <laughs> ponieważ gotówka nie jest już przyjmowana. Także, także to jest, to, to, to pod tym względem zrobiły niesamowity postęp, tak? I tutaj już wyprzedziły Stany na, w, w tym względzie, no ale oczywiście rywalizacja trwa. No i, no i myślę, że ta rywalizacja będzie trwała, tak przynajmniej pojmują to Chińczycy. Chińczycy uważają, że dwudziesty pierwszy wiek będzie długim wiekiem re-, rywalizacji z Ameryką. Sam Xi porównywał to do długiego marszu, tak? Długi marsz oczywiście zakończył się zwycięstwem komunistów ostatecznie, no ale było ciężko. Zobaczymy, czy ten długi marsz również zakończy się ich zwycięstwem, ale myślę, że na pewno będzie długi, tak? Że czeka nas długie, długie, trudne stulecie trudnej koegzystencji tych dwóch mocarstw i, i próby tego, żeby na swoją stronę przeciągnąć kolejne państwa europejskie, afrykańskie i tak dalej. No i zobaczymy, kto wygra. Na pewno chińskim, jeżeli chodzi o Chińczyków, to ich to długofalowe myślenie jest tutaj, jest tutaj zaletą, ale z drugiej strony Zachód ma kreatywność, ma element dostosowania się, tak? To są elementy, których zawsze Chińczykom brakowało. Także wynik nie jest pewny. Na, co na siedemdziesiątą rocznicę, na siedemdziesiąte urodziny Chińskiej Republiki Ludowej? No na pewno te najbliższe dziesięć lat będzie trudne, ale myślę, że żadnego upadku Chin nie nastąpi. Chiny są zbyt potężne, żeby upaść. Raczej będzie, będzie początek, rządy Xi to, to oznaczają początek długiego, trudnego współistnienia w świecie, który stał się coraz bardziej nieprzyjazny wobec Chin, w świecie, który, który będzie im coraz trudniej przerobić na swoją, na, na swoją modłę, w świecie, który, który nie chce podejmować takich radykalnych wyborów. Jaka będzie przyszłość? Tego oczywiście nie wiemy. Zacząłem cytatem z Mao, więc skończę cytatem z Mao. Mao powiedział, że nie należy nigdy udawać, że się wie, kiedy się nie wie. <laughs> Tak, to bardzo głębokie przekonanie. Tym, i tym bardzo mądrym cytatem chciałbym zakończyć. Nie znam przyszłości, nie wiem jak będzie i nie będę udawał, że wiem. Dziękuję.